Robiliście kiedyś baloty z kostek? Nie? A ja tak. Jestem w szoku, wy też pewnie. Dlaczego ja prasuję słomę? No wyobraźcie sobie, że wczoraj, jak już wydmuchałam sobie prasę, co widzieliście, to przyszedł do mnie tata i mówi: nie zgadniesz, co się stało. A ja mówię: nie, nie mów mi, że mam jeszcze gdzieś jechać prasować słomę, ja mam plany. A tata mówi: no zgadłaś, przyjechał, właśnie przyjechał, czy tata gdzieś tam był i właśnie spotkał się z tym panem, od którego to jest pole, i ten pan w ogóle <laughs> dał mi prezent z flaszką i czekoladą, <laughs> żebym ja to jeszcze sprasowała. I to jest spoko, ale to poprzednie pole było po kostkach i ten pan nie miał co z tymi kostkami zrobić, w sensie dzwonił tam do jakichś znajomych, nikt tych kostek nie chciał, no i on je porozcinał. I on je porozcinał i ja to prasowałam i wyobraźcie sobie minę mojej mamy i babci, które słyszały, że ktoś rozciął kostki, które one, no im by się przydały, no ale wiecie, na jakieś dożynki czy coś, no oczywiście, żebyśmy te kostki wzięli. Po prostu ja wczoraj powiedziałam: tato, zadzwoń do tego pana i on po prostu skostkuje to z powrotem, ale no nie no. To już był taki śmiech przez łzy, więc dzisiaj byłam właśnie w tej pralni u krawcowej, na małych zakupach kupiłam sobie sztuczne paznokcie, przykleiłam sobie dwa i jest przedziwnie mieć takie długie paznokcie. Zresztą ja je przykleiłam z 1,5 godziny temu i patrzcie już, i ten jeden już jest taki. No ja w szoku po prostu. No i tak to wygląda. Dzisiaj chciałam jeszcze umyć auto, spakować nas trochę. Zrobiłam pranie na to wesele, wiecie, jakieś takie podkosz... Czemu nie wypadłaś? Nie. Żartujesz sobie, dziewczyno. Ja nie mogę. Co się stało? Przecież jest płasko. Wow. Tu już wszyscy mają po prostu po żniwach, nie? A ja tylko jeszcze baloty robię, kurde. Co ty to jeszcze jakaś zielonka tu? Opa!
Okej, przedostatnie pole skończone, bo jeszcze muszę się wrócić na jedno z naszych pól, które prasowałam jako pierwsze. I już jakoś tak zapomniałam o tym, że zostawiłam tam pokosy, które robiliśmy tydzień przed, 2 tygodnie wcześniej, od tego momentu, kiedy ja tam prasowałam. No i one po prostu były mokre, bo wtedy w ogóle zboże było mokre i myśmy objechali tylko kombajnem dookoła. No i okazało się, że wilgotność jest za duża. Kombajnista zjechał. O, przejedziemy czy nie przejedziemy? Ostatnio chyba mi tu trochę lusterko się klasnęło, ale... O, aha, <laughs> nagrywam wam, ale nie widzicie lusterka. No, ale po prostu muszę to sprasować. Musimy też zrobić pokos na gospodarstwie z limuzynami, trzeci, ale to już na pewno nie w tym tygodniu. Może w przyszłym, może jeszcze w następnym. Nie, no zobaczymy, jak tam się nam zgra z czasem wszystko. No też odsadki będziemy musieli odsadzać, potem talerzowanie, takie wiecie, uprawy się znowu. <laughs> No i kukurydza jeszcze. Tata mówił, że tak za 2-3 tygodnie musi ruszyć i tu ja się boję, bo mamy z właśnie dziewczynami wykupiony lot do Bolonii. No, zobaczymy, co z tego będzie, bo no, jak oglądaliście kilka odcinków wstecz, to wiecie, że bilet tam i z powrotem kosztował 160-150 zł, więc to nie dużo. Ewentualnie no stracę, no ale szkoda by było, nie? Takie Włochy. Fajnie by było zjeść makaron i pizzę. <laughs> Tak, dobra, jadę. No powiem Wam, jestem ciekawa, czy starczy mi siatki, ale tak teraz patrzę, no powinno mi starczyć, bo nie ma jeszcze czerwonego paska, jak jest czerwony pasek, to tam powinno ich też być ponad 5. No, jak widzicie, tu faktycznie jest tylko dookoła, sobie tu już baloty mam. Już ich kilka zrobiłam, jeszcze tego czerwonego paska nie ma, <laughs> więc ja mam naprawdę bardzo dużą nadzieję, że ja dam radę <laughs> i co jeszcze będzie fajne, to nie zostanie taka już zaczęta siatka, tylko zużyję ją do końca, a nawet jak nie do końca, na przykład mój wujek kiedyś sobie zużył taką siatkę, żeby ją powiesić chyba nad kurnikiem czy coś, żeby tam coś nie wylatało, no, nie pamiętam dokładnie, do czegoś ją zużywał i właśnie przyjeżdżał sobie po tą siatkę, więc fajnie, bo można to po prostu też w inny sposób wykorzystać, nie? No. <laughs> Jadę. Udaje się, bo ja ogólnie to ten kombajn wtedy przyjechał dookoła i ja, no jakby zostawił 4 Przejazdy. Pokosy w sumie też mogą być pokosy, tu w ogóle gałąź nieskoszone. Tadam! Moi drodzy, wypuszczamy właśnie ostatniego balocika w tym roku. Pa, pa! <laughs> No tak. I łącznie nakręciłam 3581 balotów. Ojejku, jeszcze taki piękny zachodzik słońca za mną na pożegnanie, bo myślę, że to już naprawdę są ostatnie. Nie wiem, kto jeszcze musiałby to być, bo my tak ogólnie to bierzemy tak bardziej od stałych ludzi właśnie tą słomę. Już sobie nikogo nie przypominam, kto by jeszcze był, że tak powiem, niezrobiony. No ale wiecie, nigdy nie wiadomo. No mam nadzieję, że jak komuś się przypomni, to to nie będzie jutro i to nie będzie też ten czas na weselu, no bo ale pięknie. No po prostu nie będę mogła tego sprasować. No jutro jest bardzo napięty grafik. Nie wiem, jak ja to wszystko zdążę ogarnąć. Dzisiaj bardzo chciałam umyć auto, ale nie wiem, czy mi się uda. No ale też po powrocie do domu, jak miałam tą chwilę i robiłam to pranie, w ogóle nie chciałam tego robić ze względu na to, że po prostu świeciło mocne słońce. Właśnie na to auto w tym miejscu, gdzie mam wodę, po prostu dostęp do wody. Już myślałam, że się trochę opuścił, ale tak taktycznie się opuścił. No i chyba się z Wami żegnam w tym miejscu właśnie, z John Deere'ka właśnie. No i zobaczymy, no jak coś będzie, to Was oczywiście zaproszę i Wam to nagram, ale na razie niczego nie planujemy. Włączę sobie światło, a za chwilę wjeżdżam na asfalt, więc dziękuję. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną prawie całe żniwa. Chyba że był akurat taki dzień, gdzie nie nagrywałam, ale większość w sumie nagrałam, nawet w tych takich, wiecie, vlogach jednak kilkudniowych, ale jednak coś tam widzieliście i wiedzieliście, co się u mnie dzieje. O, nagrywa mi się to jeszcze, tak, ale to pokażę. No, śliczne słoneczko. Tak więc mamy tutaj 3581 balotów i troszeczkę słomy w komorze, którą się wydmucha, ale no nie wiem, zobaczymy, czy jeszcze dzisiaj. No i co? I żegnam się z Wami. I dziękuję Wam bardzo za komentarze, za lajki, za motywację mnie do tego nagrywania w sumie, bo pisaliście, że chcecie więcej tych vlogów, ja to miałam na uwadze, więc nagrywałam je. No, to dziękuję. I do zobaczenia już w takich pracach przy krowach albo po prostu pożniwnych. Pa, pa, cześć!